Starsza pani przyszła do banku, żeby wypłacić 10 dolarów. Kasjerka spojrzała z irytacją i powiedziała: Jeśli chce pani wypłacić mniej niż 100 dolarów, proszę skorzystać z bankomatu. Jeśli nie ma pani innych spraw, proszę ustąpić miejsca. Za panią czeka kolejka klientów. Starsza kobieta przez chwilę milczała, po czym podała kartę z powrotem i spokojnie powiedziała: W takim razie chciałabym wypłacić wszystkie pieniądze, jakie mam na koncie. Kasjerka spojrzała na monitor i aż uniosła brwi ze zdziwienia. Na koncie było 500 tysięcy dolarów. Niestety, nie mamy dziś w oddziale takiej kwoty. Czy mogłaby się pani umówić na spotkanie i wrócić jutro? Na to starsza pani zapytała: A ile mogę wypłacić od razu, tu i teraz? Do 3000 dolarów, odpowiedziała kasjerka. W takim razie poproszę 2915 dolarów. Kasjerka westchnęła, poszła do sejfu i przez kilka minut skrupulatnie odliczała pliki banknotów po 20, 10 i 5 dolarów. Gdy w końcu wręczyła pieniądze klientce, zapytała chłodno: Czy mogę jeszcze w czymś pomóc? Starsza pani włożyła 10 dolarów do torebki, uśmiechnęła się i powiedziała: Tak, chciałabym zdeponować z powrotem 2905 dolarów na swoje konto. Nie komplikujcie innym życia. Zawsze znajdzie się ktoś, kto z chęcią skomplikuje wasze zbyt skomplikowane pomysły.